I'm a drummer. Don't panic, I'm the. I'm a drummer. You can hear my.
I.
I'm a.
Siemanko wszystkim, Maciek Pietrewicz z tej strony, kanał RealProgress. Słuchajcie, dzisiaj sobie porozmawiamy na kolejny ciekawy temat i ponownie oczywiście, tak jak obiecałem, będą to oczywiście środki. Będą to środki dopingujące i ostatnio skupiliśmy się na środku, który jest takim, powiedzmy, środkiem dość podstawowym, jeśli mowa o wyborze na okres masowy osoby zaawansowanej, natomiast też również dzisiaj skupimy się na osobach zaawansowanych, czyli na osobach, które korzystają już nie z samego testosteronu, ale również korzystają z dodatków. Dzisiejszym dodatkiem będzie masteron i odzwierciedlenie można powiedzieć delikatnie inne, ponieważ, tak jak powiedziałem, była masa, teraz jest redukcja, było N P P, teraz jest master i w ten sposób będziemy sobie lecieć przez tą serię. Wszystkie osoby bym również bardzo mocno prosił o zostawienie komentarza, tylko i wyłącznie dlatego, że oczywiście te zasięgi, tak jak widzicie, nie tylko u nas na kanale, ale wszędzie i tak jak widzę nawet za, za wielką wodą i generalnie w naszym kraju są bardzo niskie. Tak działa oczywiście aktualny algorytm, więc jeżeli jesteście w stanie skomentować, napisać parę miłych słów, oczywiście będziemy wdzięczni, jeżeli te słowa nie będą miłe, też weźmiemy to na kla-, na klatę, bo oczywiście krytyka też jest, oczywiście ta konstruktywna krytyka jest jak najbardziej brana przez nas pod uwagę i wiemy, co poprawić na naszym kanale. Tak jak powiedziałem, dzisiaj będzie masteron, kolejnymi materiałami też myślę, że oczywiście pozytywnie Was zaskoczę, ponieważ będę mówił o przemianach swoich podopiecznych. Może nie będą to przemiany, można powiedzieć, takie opisywane od A do Z, bo nie chcę tutaj przedstawiać wszystkim swoich rozpisek, natomiast myślę, że to będą przemiany, które zmotywują bardzo duże grono osób do tego, aby ciężej pracować i czasami wstają, powiedzmy, osoby, które przygotowują formę na plażę, osoby, które chcą rozwijać swoją masę mięśniową, ale też są osoby, które są oczywiście delikatnie większe i korzystają również z mocniejszej suplementacji na jeszcze mocniejszym poziomie i takie osoby też chciałbym zacząć pokazywać, bo tych osób jest dużo, ale no, nie wszystkich interesują sylwetki kulturystyczne, ale myślę, że to jest fajny moment, aby, aby to fajnie też pomieszać, tak jak tutaj mamy redukcję masy, tak tutaj będą osoby na takim poziomie i na takim poziomie i oczywiście jak najbardziej bierzemy to na świecznik. Słuchajcie, masteron rozpisałem sobie oczywiście, o czym będziemy mówić, o skutkach ubocznych, o skutkach tych takich, których chcemy oczekiwać i oczywiście od tego, kiedy zacząć stosować masteron, jak długo, jaka dawka, jaka wersja i tak dalej, i tak dalej. Słuchajcie, jeżeli mowa o masteronie, tutaj oczywiście zacznę od tego, że wiele osób w błędny sposób oczywiście interpretuje działanie masteronu i wiele osób nadal uważa, mimo że mamy takie czasy, jakie mamy, że masteron jest super środkiem, jeśli mowa o poprawieniu jakości naszej sylwetki, ale mam tutaj na myśli oczywiście to, że masteron wpływa pozytywnie na redukcję tkanki tłuszczowej. Oczywiście Winstrol, czyli można powiedzieć masteron i Winstrol to są pochodne D H T, też jest uznawany oczywiście jako, jako za środek, który jest spalaczem, natomiast nic bardziej mylnego. Oczywiście masteron bardzo często widnieje w ankietach u osób, które chcą dociąć, w ankietach u osób, które chcą zredukować poziom tkanki tłuszczowej, natomiast masteron ma sens stosowania dopiero wtedy, kiedy nasza sylwetka jest na naprawdę super dobrym poziomie. Co mam tutaj na myśli? Słuchajcie, masteron jest takim środkiem, który oczywiście będzie wpływał bardzo pozytywnie na Podkreślenie naszych, powiedzmy, kształtów, podkreślenie naszej jakości sylwetki. Generalnie, gdy jesteśmy dość nisko już z, z, z poziomu tkanki tłuszczowej, to oczywiście ten masteron będzie uwidaczniał te mięśnie, one będą jeszcze bardziej wyraźne. Ciężko jest to oczywiście wszystko określić i oszacować, jak to dokładnie będzie się różniło w procentach i tak dalej, i tak dalej. Natomiast jest to bardzo dobry środek, jeżeli mowa o redukcji takiej, takiej samej, dla nas samych w ten sposób, na redukcji na plażę, na redukcji, gdy się chcemy przygotować powiedzmy do sesji zdjęciowej i tak dalej, i tak dalej, to oczywiście masteron będzie super wyborem, ponieważ po dołożeniu masteronu ta sylwetka dość mocno będzie się zmieniać, a oczywiście bierzemy pod uwagę również to, że trzymacie się diety, więc mimo tego, że dorzucamy masteron, trzymamy nadal dietę i ta sylwetka oczywiście zaczyna się bardzo mocno zmieniać, bo oczywiście u osób, które tej diety nie trzymają, efektu nie będzie jakiegokolwiek. I tutaj trzeba sobie zdać z tego sprawę, że jeżeli bawicie się w środki typowo jakościowe, typowo redukcyjne, to oczywiście jeżeli nie ma dopiętej diety, nie ma dopiętych tutaj aerobów, to nie ma opcji, aby zauważyć jakikolwiek efekt i to jest właśnie punkt pierwszy. I tak jak powiedziałem na samym początku, sylwetka musi być przygotowana do tego masteronu i sylwetka musi być na odpowiednim poziomie, jeśli mowa o tkance tłuszczowej. Jeżeli tkanka tłuszczowa będzie wyższa, to oczywiście ten masteron kompletnie nie zda swojego egzaminu. Będziecie myśleć pewnie, że tutaj ten masteron jest jakimś, nie wiem, wałkiem, podróbką i tak dalej, i tak dalej. Podróbką nie jest. Jeżeli masteron jest dobry, to oczywiście będzie to widoczne bardzo szybko, myślę, że po okresie nawet już dwóch, trzech tygodni, jeżeli jesteśmy z naprawdę fajnym docięciem i staramy się zredukować tą tkankę tłuszczową do naprawdę fajnego poziomu z jeszcze lepszym po prostu efektem. Jaką wersję wybrać? Tutaj oczywiście mam Master Enan, mamy Master Propionat, oczywiście Master, nazwa, nazwa powiedzmy już taka, taka ogólna, oczywiście mowa o drostanolonie i Masteron oczywiście może być używany w wersji enantatu bądź propionatu, czyli wersja krótsza, wersja dłuższa. Ja oczywiście skupiam się bardziej na tej wersji krótszej, ze względu na to, że te dawki u moich podopiecznych raczej nie są zbyt wysokie. Jeżeli mamy master, masteron długi, to raczej tutaj jestem skłonny do tego, aby masteron długi wrzucić na początku redukcji u osób, które są zawodnikami i teraz to jest taki delikatny, jakby mówię co innego niż powiedziałem wcześniej, natomiast u zawodnika ta sylwetka przez cały okres, można powiedzieć, czy okres masowy, czy okres redukcyjny raczej jest wyraźna i nawet jeżeli kończymy okres masowy, to zawodnik tak czy siak jest na przyzwoitej jakości i już po tych trzech, czterech tygodniach efekty tego masteronu będą <clears throat> widoczne, więc ten masteron Enan również może się pojawić. To samo tyczy się również wtrącę trenbolonu. Słuchajcie, jeśli mowa o, o dawkach. Jeśli mowa o dawkach, to oczywiście dawki w granicach dwustu miligramów już zrobią robotę i też nie chcę tutaj mówić, że dawka rzędu sto miligramów czy sto pięćdziesiąt nie będzie dawką wystarczającą, ponieważ jest to kwestia tego, czy jesteśmy wysocy, czy, czy nie, bo oczywiście jeżeli jest zawodnik niski, mamy metr sześćdziesiąt, metr sześćdziesiąt pięć, nasza waga jest w granicach siedemdziesięciu kilogramów, to oczywiście ta dawka niższa również będzie dawką, która będzie oczywiście zauważalna. Zawsze staramy się oczywiście tą dawkę zwiększyć dopiero pod koniec redukcji, aby nadać efekt tak już naprawdę wow dla jakby powiedzmy tego finalnego szlifu. I oczywiście ten, ten masteron może być stosowany w delikatnie wyższej dawce, natomiast ja raczej nie zalecałbym stosowania większej dawki niż sto miligramów co trzeci dzień masteronu. No i oczywiście jeżeli mowa o osobach już bardziej zaawansowanych, ewentualnie ta dawka może tutaj oscylować w granicach stu pięćdziesięciu miligramów co trzeci dzień. Aby to zobrazować, aby powiedzieć, jak wygląda ta kwestia u zawodników, to przeważnie zawodnicy, gdy kończą swój okres redukcyjny, Masteron pojawia się w granicach pięciuset miligramów, natomiast mówimy o zawodnikach doświadczonych zawodnikach, którzy zajmują naprawdę fajne lokaty i dobre miejsca na zawodach. Są oczywiście osoby, które tych miejsc nie zajmują i biorą siedemset czy tysiąc miligramów, co nie jest oczywiście niczym mądrym, ponieważ masteron jak każdy środek ma swoje skutki uboczne. Natomiast jeżeli mówimy o zawodnikach, jak powiedziałem wcześniej, świadomych, takich, którzy ciężko pracują, którzy naprawdę potrafią docisnąć z dietą, potrafią docisnąć z treningiem, to oczywiście pięćset miligramów masteronu jak najbardziej, nie tyle co zda egzamin, co zrobisz, ta sylwetka, no, masteron przełoży się na to, że ta sylwetka będzie wyglądała naprawdę bardzo dobrze. Czasami wiele osób mnie pyta, czy powiedzmy nawet zawodników, co zauważę po masteronie, co zauważę po tym i po tamtym, albo chyba masteron się wkręci, bo ta sylwetka się zmienia. Do osób, które startują w zawodach i do osób, które generalnie biorą więcej środków niż masteron. Jeżeli bierzecie testa, jeżeli bierzecie masteron, jeżeli bierzecie G H, jeżeli bierzecie oksę i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej, no to oczywiście nie jesteście w stanie ocenić, co tak naprawdę zmienia wasze ciało. Wasze ciało zmienia się oczywiście wraz z biegiem redukcji. Jeżeli redukcja jest wykonywana odpowiednio, to oczywiście ta redukcja liniowo idzie w dół. Mówię oczywiście o zawodnikach, o osobach, które mają generalnie przygotowane ciało bardzo dobrze do okresu redukcyjnego czy okresu masowego, natomiast ciężko jest wtedy określić, co tak naprawdę wpływa na dany efekt. Oczywiście wszystkie środki w połączeniu będą wpływały, powiedzmy ten środek troszkę, ten, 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 na ten efekt, natomiast masteron tak czy siak zawsze jest podstawą, jeśli mowa o przygotowaniu do zawodów. No i oczywiście musimy wziąć pod uwagę również to, że są skutki uboczne masteronu takie, a nie inne i właśnie teraz do tego przejdziemy. Ja sobie tutaj zapisałem kilka skutków ubocznych, one są, można powiedzieć, takie dość, dość ogólnikowe, natomiast tak jak powiedziałem wcześniej, masteron jest pochodną D H T. Jeśli mowa o D H T, no to oczywiście wiele osób prawdopodobnie naczytało się już w internecie i to akurat bzdurą nie jest, że pochodne D H T mogą bardzo często powodować łysienie. Łysienie, które zawsze jest, można powiedzieć, takim tematem tabu i wielu moich podopiecznych tutaj pyta, czy jeżeli łysieje po testosteronie, jeżeli łysieje po tym i po tamtym, ewentualnie jeżeli mój dziadek, ojciec i tak dalej był łysy, ewentualnie mam mocne zakola, czy u mnie się też to pojawi. Ja zawsze odpowiadam w jeden prosty sposób. Kosmetologiem nie jestem, natomiast z doświadczenia wiem, że oczywiście osoby, które mają skłonności do tego, aby łysieć, po prostu łysieć będą szybciej. Jeżeli dawki masteronu będą wyższe, dawki testosteronu też będą wyższe, jesteśmy zawodnikami, prawdopodobnie te wypadanie włosów będzie zauważalne o wiele bardziej, niżeli przy dawkach niższych, dawkach takich, powiedzmy, tak jak powiedziałem wcześniej, dla osób nadal zaawansowanych, ale dla osób, które nie startują w zawodach. Natomiast jeżeli jesteśmy zawodnikami, to oczywiście zawsze wiemy, że trzeba wziąć to na klatę, że te skutki uboczne będą takie czy inne. Natomiast myślę, że łysienie jest jednym z mniejszych skutków ubocznych, jeśli mowa o środkach, środkach dopingujących, ale tak jak widzicie, ja masteronu raczej sobie w życiu do zawodów nie żałowałem. Te puchary to jest mały, naprawdę mały, mały grosik, mała kropla w morzu, jeśli mowa o jakichś tam moich występach, natomiast nadal tej czupryny jest dużo, Winstrol nie zepsuł, masteron nie zepsuł, testosteron nie zepsuł, trenbolon nie zepsuł i tak dalej, i tak dalej, więc oczywiście to jest kwestia mocno, mocno genetyczna. Ja u siebie zauważyłem generalnie po masteronie, że na pewno takim, powiedzmy, skutkiem ubocznym E, tutaj patrzę jeszcze, bo nie wiem, czy chciałem coś jeszcze poruszyć, natomiast myślę, że myślę, że to będzie, zaraz, zaraz powiem, o co chodzi. Nie lubię robić przerw, wybaczcie mi, wszyscy, co mnie oglądają dłuższego okresu czasu, wiedzą, że na pewno ja tych przerw na materiałach nigdy nie robię, to zawsze jest freestyle, zawsze mówię to, co mam w głowie, patrzę prosto w kamerę, żeby nie było, że cokolwiek, nie, cokolwiek czytam, tylko muszę zerknąć, aby niczego po prostu nie pominąć. Skutkiem ubocznym, jeśli mowa o masteronie i generalnie o dokładaniu dużej ilości środków do okresu redukcyjnego, zawsze będzie to, co powiedziałem również przy nandrolonie, gęsta krew. Hematokryt, hemoglobina generalnie nawet podczas okresu redukcyjnego, mimo że to nie są właśnie środku, środki typu N P P, typu D K, Boldeno i tak dalej, mogą powodować oczywiście, oczywiście podwyższenie poziomu hemoglobiny, ewentualnie poziomu hematokrytu. Wiele osób oczywiście to nadal olewa, wiele osób zwraca uwagę tylko i wyłącznie na widełki, natomiast nie będę się mocno rozwijał, ale powtórzę to, co mówiłem w materiale poprzednim odnośnie N P P. Mimo tego, że poziom hematokrytu i hemoglobiny jest delikatnie powyżej granicy normy, patrzymy na to, jaki mieliśmy poziom hemoglobiny i hematokrytu wcześniej, przed rozpoczęciem środków. Przed rozpoczęciem środków, ewentualnie w trakcie stosowania testosteronu w niższej dawce, robimy sobie porównanie i mamy wtedy czarno na białym, jak mocno kolejne środki, ewentualnie dany okres wpływa na, na, tutaj na, na pogorszenie się jakości tych parametrów. Oczywiście okresy masowe, mocno obfite okresy masowe również mogą powodować podwyższenie hematokrytu i hemoglobiny. Ja mówię o tych podstawowych parametrach, ale ja już wstawiałem też na kanał jakby omówienie swoich wyników badań, tam delikatnie szerzej omawiam, co jest zależne od czego, natomiast też myślę, że materiał na pewno nagram odnośnie, odnośnie badań. Natomiast pamiętajcie, że każdy środek, i czy to będzie masteron, czy to będzie primobolan, zawsze może wpływać negatywnie na parametry krwi i nie ma środków bez skutków ubocznych. Naprawdę, pamiętajcie o tym, ponieważ jest to bardzo istotne. I teraz często widzę, że wiele osób, nawet moi podopieczni, ewentualnie osoby, które do mnie się zgłaszają, mają z tym problemy. Ja zawsze bardzo szybko staram się reagować i powiem szczerze, że delikatnym takim mm, smutnym przykładem będzie to, że wiele osób również, może niewiele, ale są osoby, które rezygnują ze współpracy ze względu na to, że ja te osoby po prostu, mówiąc wprost, zdejmuję z towaru. Zdejmuję z towaru, ponieważ mówimy, że, mówię, że zawsze, że robimy przerwę, robimy odpoczynek, schodzimy z testosteronem nisko i tak dalej, i tak dalej. Ja nie chcę mieć, jak że tak powiem, nikogo na sumieniu, nie chcę mieć tutaj czegoś nawet zdrowia na sumieniu, natomiast musimy wziąć pod uwagę to, że jeżeli jesteśmy osobami odpowiedzialnymi, no to oczywiście te parametry staramy się o nie oczywiście zadbać. Są one bardzo istotne. Nie chcemy, aby te erytrocyty były w kosmosie, nie chcemy, nie chcemy, aby ta hemoglobina czy hematokryt też były w kosmosie, nie chcemy, aby kreatynina, mocznik i tak dalej też, można powiedzieć, znajdowała się na takim poziomie, a nie innym, więc oczywiście zawsze o to dbamy. I pamiętajcie, tutaj dla osób, które robią to sami, jako samouki, ewentualnie osoby, które są pod moim okiem. Nigdy nie jest to robione na złość, każdy chce progresować, każdy chce notować postęp, natomiast są takie okresy, kiedy musimy odpocząć. To są środki dopingujące, to jest farmakologia i jeżeli chcemy tak naprawdę notować postęp, to to ciało też ma być zdrowe. Łatwo jest to do powiedzenia, oczywiście każdy pewnie myśli, że a, aktualnie mi to nic się nie stanie i tak dalej, i tak dalej. Powiem trochę jak stary dziad, yy, oczywiście, że każdy tak mówił i każdy oczywiście jest mądry po, po szkodzie, natomiast jest to bardzo istotne i według mnie powinniśmy o to dbać. Dla mnie jest też oczywiście łatwo o tym mówić, ponieważ ja nigdy nie miałem problemów z tego typu parametrami i widzę tylko ewentualnie po podopiecznych, w jaki sposób te parametry się poprawiają, w jaki sposób one się psują i tak dalej, i tak dalej. Od czego jest to zależne, więc tutaj mogę tylko i wyłącznie zaapelować publicznie do tego, abyście naprawdę się badali, abyście sprawdzali te te wyniki, czy to jest redukcja delikatna, czy nie, czy jest to masa mocna, czy masa niemocna. Wiadomo, o co chodzi, to oczywiście bardzo proszę o to, abyście się badali, abyście to sprawdzali, ponieważ każdy organizm jest inny i każdy organizm jest bardziej, można powiedzieć, wrażliwy od drugiego. Po prostu jedni reagują genetycznie, bo to są oczywiście też również predyspozycje genetyczne, jeśli mowa o zdrowiu, w taki sposób, inni reagują w taki sposób i trzeba mieć to oczywiście na uwadze. Tutaj jeszcze sobie zapisałem oczywiście o skutkach ubocznych coś, co będzie dość kontrowersyjne, natomiast wiele osób, może nie tyle co wiele, ale jest część osób, która oczywiście podczas masteronu, co jest dziwne, odczuwa bardzo mocne spadki libido. Ja miałem podopiecznych, którzy stosowali masteron i generalnie, można powiedzieć, współpracowaliśmy powiedzmy rok czasu, dwa lata i tak dalej, i tak dalej i ewentualnie leciał sam testosteron, bądź jakiś oksandrolon i w którymś momencie dana osoba jakby decyduje się na stosowanie masteronu. Musicie wziąć pod uwagę, że wszędzie o masteronie się mówi w taki sposób, że masteron będzie nam poprawiał to, to, to i tamto, masteron generalnie jest super środkiem, gęsta krew nie istnieje, libido jest tylko i wyłącznie lepsze i tak dalej, i tak dalej. Natomiast tak jak ja mówię, często spotykałem się z tym, że na masteron wiele osób reagowało w nieodpowiedni sposób, jeśli mowa o libido, i często ten masteron za każdą próbą jakby no, podjęcia tej decyzji, że masteron jednak wjeżdża, okazało się, że ten masteron szybciej wyjeżdżał niż wjeżdżał, ponieważ oczywiście były takie, a nie inne problemy. Oczywiście można również się rozwinąć jeszcze o prowironie, ale oczywiście o tym nagramy osobny materiał, ponieważ tak jak ja z tego raczej słynę, że rozgadam się na ten temat i na tamten i nigdy nie wiem, na czym skończyć. Natomiast jest to skutek uboczny i na pewno warto o tym wspomnieć, natomiast też jest też to, co jest bardzo istotne, to oczywiście u wielu osób te libido będzie lepsze. To jest kolejna, można powiedzieć, zasada, gdzie widać, że generalnie nie ma reguły i każdy jest inny i naprawdę w taki sposób do tego podchodzimy i naprawdę, tak jak powiedziałem wcześniej, obserwujcie, reagujcie, nie olewajcie, róbcie badania, nigdy nie róbcie niczego na czuja, badania kosztują tyle co nic względem tego, ile kosztuje wasze zdrowie, wasza dieta, trening, trener, środki i tak dalej, więc warto to sprawdzić. Warto wiedzieć, czy to są po prostu hormony, czy to może prolaktyna, czy może estradiol, ponieważ prolaktyna też może być wybijana bez stosowania nandrolonu, więc jest to bardzo istotne, aby wziąć to pod uwagę. To, o czym zapisałem tutaj jeszcze o takich skutkach, skutkach, mniej skutkach ubocznych, bardziej o tych pozytywach, to oczywiście masteron jest według mnie jednym z lepszych wyborów, jeśli mowa o okresie redukcyjnym. Mówiłem o tym na początku, natomiast też się rozwinę jeszcze pod tym punktem, że masteron według mnie może być stosowany u większości osób, które generalnie trzymają się diety, trzymają się planu i są osobami, które redukują tkankę tłuszczową. Ja często podchodzę do redukcji w bardzo prosty sposób. Te dawki testosteronu są dość niskie, nie są to dawki dość wysokie ze względu na to, że nie potrzebujemy takiego anabolizmu, tym bardziej, że jeżeli, że jeżeli, przepraszam, osoby, które zgłaszają się do do kształtowania sylwetki, zawsze, można powiedzieć, są przygotowywane przeze mnie do okresu masowego w taki sposób, aby ta sylwetka nie była, można powiedzieć, zbyt mocno odtłuszczona, do tego stopnia, że czujemy się bardzo mocno zmęczeni, zajechani i tak dalej, i tak dalej. Natomiast staram się oczywiście też również dla danej osoby pokazać, można powiedzieć, w taki sposób, ciężko, jakby, jakby to nazwać, lubię, gdy osoba, która ze mną redukuje, która stosowała wcześniej doping i ten doping oczywiście zmniejszamy, Chciałbym, aby ta osoba podczas tego, gdy robi redukcję i generalnie sylwetka jest fajna, jest taka, można powiedzieć, przyjemna dla oka, chciałbym, to, aby ta osoba jeszcze podkręciła ewentualnie obroty, nadal, tak jak mówię, bez tego zajeżdżania się i wtedy fajnie jest wrzucić ten masteron, bo wiele osób po prostu bardzo mocno to motywuje do cięższej pracy, ponieważ widzą, jaki efekt można powiedzieć, osiągnęły w krótkim okresie czasu, jak generalnie środek X czy środek Y plus przedłużenie oczywiście deficytu wpłynęło pozytywnie na sylwetkę. Te osoby są wtedy bardzo mocno nakręcone, te osoby później chcą budować, chcą się rozwijać, kolejna redukcja jest łatwiejsza, oczywiście są jakby głodne efektów, czekają na te efekty, więc według mnie jest to też bardzo fajny zabieg i powiem szczerze, że również osoby, które są osobami bardzo zaawansowanymi, czyli zawodnicy, ten masteron nawet na takich redukcjach typowo dla nas również istnieje i jeżeli ja robię redukcję tylko i wyłącznie dla siebie, to oczywiście również korzystam z masteronu bądź primy, natomiast o tym będzie na pewno, na pewno w innym materiale. Co jeszcze chciałbym Wam tutaj, co jeszcze chciałbym Wam tutaj powiedzieć? Tak jak mówiłem wcześniej, libido może się poprawić, Masteron generalnie ma dość, dość mało skutków ubocznych, natomiast to, co jest również fajnym plusem, to oczywiście to, że tak jak powiedziałem wcześniej, ten masteron jest środkiem, który ma skutki uboczne, natomiast nie ma ich tak wielu i jeżeli jesteśmy osobami naprawdę zaawansowanymi, tylko nie mówię teraz o osobach, które są zaawansowane, chodzą na siłownię trzy lata czy cztery lata i biorą środki. Mówię o osobach, które naprawdę już, można powiedzieć, idąc po plaży, czy idąc po siłowni, czy idąc po ulicy, widać, że są osobami trenującymi, to oczywiście dla takich osób często zalecam oczywiście stosowanie masteronu plus delikatną dawkę oksandrolonu, o którym oczywiście też nagrywałem, ale na pewno też materiał jeszcze się pojawi, ponieważ chciałem to wszystko na dość mocno po prostu na kanale odświeżyć, więc oczywiście dużym plusem jest to, że masteron generalnie z innymi środkami również może być łączony i te skutki uboczne, mimo tego, że są, można powiedzieć, w niektórych wypadkach jesteśmy w stanie bardzo mocno je wyeliminować, do tego stopnia są one praktycznie nieodczuwalne. No i oczywiście to, co jest bardzo istotne, masteron może być stosowany praktycznie przez cały okres redukcji, o ile jesteśmy zawodnikami, ewentualnie osobami, które mają naprawdę przyzwoitą jakość, ewentualnie masteron może być stosowany przez powiedzmy osiem dwanaście tygodni, kiedy ta redukcja powiedzmy zajmuje szesnaście dwadzieścia i nasza sylwetka już po pierwszych, po pierwszych tygodniach redukcji wygląda naprawdę przyzwoicie, więc wtedy oczywiście ten masteron stosować możemy. To tyle. Słuchajcie, prawie się zapowietrzyłem, jak to ja. Bardzo Wam dziękuję. Mam nadzieję, że nie mówiłem za szybko. Mam nadzieję, że, że te materiały Wam się podobają. Tak jak powiedziałem wcześniej, będą materiały jeszcze odnośnie moich podopiecznych. Nazbierałem tego bardzo, ale to bardzo dużo, więc chciałbym się oczywiście z Wami tym podzielić. Tylko prosiłbym Was jeszcze o taką delikatną propozycję. Co chcecie w takich materiałach zobaczyć? Czy mają to być po prostu zdjęcia i ewentualnie jaka była waga, jaka jest waga, jakie były obwody, jakie, jakie są obwody, wiek i tak dalej, i tak dalej, czy może jakieś inne informacje. Oczywiście o wszystkich połączeniach, tak jak mówię, środki, dawki mówić nie będziemy. Oczywiście będą tam osoby, tak jak powiedziałem wcześniej, zaawansowane, ale też osoby naturalne, których wielu nie prowadzę, natomiast nie prowadzę, ponieważ generalnie lubię ten temat, lubię temat środków, czuję się w tym jak ryba w wodzie, więc generalnie lubię pomagać tam, gdzie czuję się po prostu dobrze i wiem, że mogę pomóc osobom, które ewentualnie mogą popełniać błędy, bo to, co jest aktualnie w internecie, to oczywiście nie mówię, że tylko na tym kanale jest, są świetne informacje, natomiast dużo jest kanałów, które dają dobre info, natomiast pamiętajcie, no też teoria teorią, a praktyka praktyką i ewentualnie odzwierciedlenie w pracy z ludźmi też no, pokazuje, kto tak naprawdę się zna, a nie tylko przeczytanie i wyrecytowanie wam tutaj regułki, bo Mógłbym nagrać ten materiał i mówić, że masteron został stworzony w latach takich i takich, to była nazwa taka i taka, mógłbym mówić, że trenbolon to był taki i taki, mówić o tym bydle i to opowiadać. Myślę, że to nie jest nic ciekawego. Jeżeli chcemy poznać historię danego środka, to oczywiście możemy wpisać sobie to w Google. Myślę, że tylko i wyłącznie to, co jest takim naprawdę głównym punktem zainteresowania, to są skutki uboczne, to są oczywiście pozytywy danego środka i ewentualnie dawkowanie, plus jak długo ten środek stosować możemy. Bardzo Wam dziękuję za dzisiaj. Mam nadzieję, że do kolejnego materiału i oczywiście jesteśmy w kontakcie. Dajcie znać w komentarzu, co myślicie. Dzięki bardzo. Hejka.